Dzień dobry, witam dzisiaj Państwa. Mamy czwartek, minęła dwunasta pięćdziesiąt, więc czas najwyższy, żeby nasz program zacząć. Świat walut, a nie tylko walut, mówimy też o innych instrumentach. Ostatnio mówimy dużo o indeksie, indeksach giełdowych z racji tego, że naszym tematem przewodnim cały czas jest wątek związany z porozumieniem handlowym między U S A a Chinami, więc ten temat, no niestety, ale ciąży ciągle rynkom. Myślę, że już od nas od tego wszystkich boli głowa, no ale musimy o tym mówić. Czy coś się od wczoraj zmieniło? W pewnym sensie tak, a w pewnym sensie nic się nie zmieniło, tak? To zależy od tego oczywiście, jak na to spojrzymy. Ja tutaj Państwu już pomału uruchamiam prezentację, żebyśmy mogli sobie coś obejrzeć. No i tak, jako tematy dnia można zadać sobie pytanie, będzie deal, czy tego deala nie będzie? Oczywiście chodzi o porozumienie handlowe, porozumienie, jak to nazywają Amerykanie, fazy pierwszej, czyli przyjmują założenie, że będą dalsze fazy tych rozmów. No i właśnie, mi się jakby o tym, o, o tym już mówimy od dłuższego czasu, że z jednej strony napływają jakieś nieoficjalne spekulacje, że jest problem z znalezieniem wspólnego języka, a z drugiej strony napływają nam ciągle takie niby wypowiedzi oficjeli, którzy twierdzą, że jest dobrze, że rozmowy są konstruktywne, chociaż ci sami oficjele cały czas nie podają nam żadnej daty w kalendarzu, żadnej daty spotkania, na którym ta umowa handlowa fazy pierwszej mogłaby zostać podpisana, więc, więc rynek jest wciąż w takim zawieszeniu. Natomiast wczoraj pojawiły się dwie rzeczy. Po pierwsze, agencja Reutera podała plotkę, że być może ta umowa nie zostanie podpisana w, w tym roku. Natomiast agencja C N B C podała, że Chińczycy podobno skarżą się na to, że Amerykanie żądają zbyt wiele, czyli że jakby mm, mają takie podejście, że nie działają proporcjonalnie, tylko chcą, żeby Chińczycy zgodzili się na więcej ustępstw, a Amerykanie na mniej, tak? W związku z tym jakby to, to Chińczyków dość mocno irytuje.
Chociaż później pojawiły się dwie opinie. Opinia Donalda Trumpa, który powiedział, że on chce umowy, ale pytanie, czy Chiny jej chcą. I opinia wicepremiera chińskiego Liu He, który przyznał, że no pozostaje wciąż umiarkowanym optymistą odnośnie tego, czy ta umowa będzie zawarta. Więc znów to samo, tak? Plotki mówią jedno, oficjalne mówią drugie. No pytanie, czy oficjalne na przykład nie robią, jak to się mówi, dobrej miny do złej gry. No przekonamy się. Dzisiaj kolejna dawka spekulacji. Plotka, jaka pojawiła się przed godziną dwunastą, mówiąca o tym, że Chińczycy podobno jeszcze w zeszłym tygodniu wysłali zaproszenie do, do tego, żeby główne osoby odpowiedzialne za negocjacje w U S A, czyli sekretarz skarbu Steve Mnuchin oraz szef U S T R-u Robert, Robert Lighthizer, przybyli do Pekinu. No i właśnie, pytanie, co z tego wynika. Skoro zaproszenie było wysłane w zeszłym tygodniu, no to pytanie, czemu strona amerykańska nie podjęła tego tematu, a przynajmniej czemu na przykład nie przekazała tego wątku do, do mediów, tak? Więc można mieć takie wrażenie, że Chińczycy coś chcą, a Amerykanie do końca nie chcą tego, co się może szykować, tak? Więc to jest ten problem, tak? Że mam wrażenie, że brak decyzji co do tego, czy wchodzimy w obecne, w obecne porozumienie, które nie jest doskonałe, czy też to porozumienie odrzucamy. Mam wrażenie, że strona amerykańska próbuje negocjować do końca, czyli próbuje przetrzymywać Chińczyków w czasie, wycisnąć jak, jak się da, tak, z tego, co, co tam może być w tej umowie. Natomiast na końcu ta umowa moim zdaniem i tak, i tak musi być zawarta przed piętnastego grudnia. Dlaczego tak twierdzę? Ponieważ to jest w żywotnym interesie obu stron, tak? Pomysł na to, że nie będzie w tym roku umowy, co by sugerowało to, że piętnastego grudnia wchodzą wyższe cła na produkty, na produkty chińskie, no po prostu byłoby pomysłem chyba głupim, tak, bo to by oznaczało tak naprawdę wznowienie wojny handlowej, przejście do kolejnego jej etapu i chyba obie strony tego nie chcą, ponieważ no, dla Chińczyków to byłoby trudne, a dla Trumpa to by tutaj jakby no, sugerowało tąpnięcie, tak, na rynkach akcji, czyli ten pomysł tego, że tutaj Trump jest tym geniuszem, tak, który powoduje, że hossa na, na rynkach jest widoczna, by po prostu prysł, tak, więc myślę, że W najbliższych dniach powinniśmy zobaczyć jakąś datę i miejsce, gdzie takie spotkanie, taka umowa będzie parafowana. Więc to moim zdaniem sprawia, że ten pesymizm na rynkach, na rynkach akcji, zwłaszcza na Wall Street, aż taki widoczny nie jest. Tak? Wczoraj ja ten wykres Państwu pokazywałem, to jest wykres, już pokazuję, wykres kontraktu futures na indeks S and P pięćset, oczywiście ujęcie, ujęcie dzienne. Wczoraj pokazywałem i mówiłem o tym, że tutaj mamy tą strefę wsparcia w okolicach trzy dziewięćdziesiąt cztery, trzy tysiące dziewięćdziesiąt cztery, trzy tysiące, trzy tysiące sto, dokładnie sto trzy. Myśmy to troszkę naruszyli, natomiast no dzisiaj ta świeczka jest świeczką jak na razie białą, zobaczymy, jak się potoczy handel, a jeżeli, ale jeżeli byśmy mieli się zamknąć taką białą świeczką na koniec dnia, to raczej byłby to dobry prognostyk, tak, przed tym, że, żeby zobaczyć jeszcze dalsze przyspieszenie zwyżek. I tak, ja, ja ciągle będę uważał jakby to, że tutaj brakuje nam jeszcze jednej fali wzrostowej, tak, takiej być może emocjonalnej, krótkiej, ale brakuje. Według szkoły Fibonacciego, tak, czyli to, o czym tutaj Państwu mówiłem, to dwóch, trzech dni, zniesienie sto trzydzieści osiem i dwie dziesiąte spadku pomiędzy wrześniem a grudniem zeszłego roku daje nam poziom dokładnie trzech tysięcy stu osiemdziesięciu pięciu punktów, tak, no gdzieś tam być może dotrzemy, tak, no pytanie właśnie tego, żeby rynek dostał ten właściwy impuls, tak, który po prostu nas tutaj, nam w tym pomoże. Wczoraj też pokazywałem Państwu ciekawy pomysł na to, jak ewentualnie rozgrywać takie zamieszanie właśnie, co teraz się zaczyna dziać, bo takie zamieszanie generuje nam po prostu większą zmienność, tak? My na zmienności też możemy zarobić. Tutaj akurat wykres wrzucony, wykres tygodniowy, a mogę zrobić tygodnienny, dla kontraktu W I X na indeks europejski Euro Stoxx pięćdziesiąt, to jest ta, są te czarne świeczki, natomiast tutaj ten kolorowy wykres, czyli zielono-pomarańczowy, to właśnie ten indeks Stoxx pięćdziesiąt. No i widzimy, tak, że nie musimy łapać dokładnie górki, dołka, tak, na indeksie, ponieważ każdy proces tworzenia się górki, znaczy zmian trendu, tak, na spadkowy czy bądź wzrostowy, jest poprzedzany przez wzrost zmienności. I to widzimy na indeksie W I X.
właśnie tym, tym na, na, na Stoxa, że no, skoczyliśmy do góry, tak, z jedenaście sześćdziesiąt niecałe do prawie czternaście dwadzieścia dzisiaj rano. W związku z tym na teraz już do tego, co się dzieje na, na walutach. Jeden z ciekawszych wykresów, które ja Państwu nieraz pokazuję, ale pokażę jeszcze raz dzisiaj, U S D C N H. U S D C N H to jest dolar amerykański do juana offshore, czyli, czyli, czyli tego juana notowanego w Hongkongu. No i tutaj widać co? Widać to, że myśmy wyszli wczoraj powyżej tego oporu, który bazuje na, na poziomie dawnego dołka z września siedem zero dwa dziewięćdziesiąt dwa. Natomiast no dzisiaj myśmy powrócili, tak? Więc tutaj jeszcze widać, że to wyjście nie do końca było potwierdzone. Wskaźnikowo, wskaźnikowo jesteśmy wysoko, ale jakby rynek jeszcze dopuszczał możliwość, możliwość tego, że juan się osłabi, chociaż to oczywiście nie jest obligatoryjne, tak? W związku z tym, gdyby się pojawiła taka sytuacja, to zaskoczenia dużego nie powinno być, tak? Bo to też możemy przyjąć taktykę, że to jest jakaś, to jakieś też mocne, mocne wsparcie, tak? Więc, więc rejon sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Będzie rejonem do obserwacji. On oczywiście mógłby się pojawić właśnie w sytuacji, kiedy my poznamy tą datę spotkania, tak? Wtedy juan mógłby być mocniejszy. No i teraz jak to można rozegrać, tak? Ewentualnie można to rozgrywać przez właśnie tą parę U S D C N H. Jeżeli czujemy się tutaj nie na siłach, to możemy na przykład zerknąć sobie na parę, która wygląda całkiem fajnie. Ja ją dzisiaj celowo nawet zamieściłem w komentarzu, ale to dla Państwa jeszcze raz powtórzę. N Z D U S D, czyli Kiwi, dolar nowozelandzki do dolara amerykańskiego. Piękna dzienna konsolidacja, która być może zaowocuje nam wybiciem do góry, tak? Wskaźniki wyglądają poprawnie, świeczki też wyglądają poprawnie, więc kwestia impulsu, tak? Być może ten impuls właśnie przyjdzie ze strony tych informacji chińskich, tak? Które tu nas pchnie, pchnie do góry. Z takich wątków, powiedziałbym, bardziej europejskich, to tak, przede wszystkim to, co dzisiaj zwraca uwagę, bo nie powiedziałem tego Państwu jeszcze na, na początku, to to, że jak spojrzymy na dolara, to dolar dzisiaj generalnie jest nieco słabszy. Nie jest oczywiście znaczący ruch, ale dolar jest nieco słabszy, więc z jednej strony to, co było widać wczoraj, tak, bo wczoraj rano dolar był mocniejszy i się tłumaczyło to tym właśnie, że był to wynik tych tutaj większych obaw co do powodzenia, do powodzenia tego porozumienia amerykańsko-chińskiego. W nocy no niby było gorzej, no ale dolar widać, widać, że na, na to za bardzo nie reaguje, czyli innymi słowy dolar się nie umacnia w sytuacji, kiedy te, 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 te ryzyka chińskie się tam falują. Czy w tym jest zasługa wczorajszego Fedu? Chyba nie do końca, ponieważ jak spojrzymy sobie na komunikat, jaki Fed wczoraj opublikował, mam na myśli konkretnie zapiski z tego posiedzenia, które było w końcu października, no to tam raczej nie było, nie było jakoś za bardzo mowy o tym, żeby Fed był jakoś bardziej skłonny do, do obniżania stóp procentowych, czyli w zasadzie mamy wciąż potwierdzoną jakby narrację, która nam się przewija, czyli po prostu trzy obniżki w tym roku były, teraz poczekamy, poobserwujemy, zobaczymy, jak to miało wpływ na gospodarkę, natomiast no, możemy działać wtedy, kiedy sytuacja by się wyraźnie pogorszyła, tak? Taki jest generalnie przekaz, a sytuacja na razie się wyraźnie nie pogarsza, w związku z tym rynek tutaj nie ma za bardzo motywu, żeby dolar poprzez to jakoś był wyraźnie słabszy. Wątek, który dzisiaj też jest interesujący, to oczywiście sytuacja na walutach, walutach europejskich. Tutaj, tutaj jeżeli sobie weźmiemy teraz na przykład euro do, do dolara, czyli weźmiemy to naszą standardową parę. O, tutaj wziąłem ładny wykresik, proszę bardzo. To, co zwraca moją uwagę, to uwaga, zachowanie się indeksu R S I dziewięć. Ja to może go specjalnie dla Państwa dam na jakimś mocniejszym, grubszym kolorze, żeby wszyscy to widzieli, o co mi chodzi. Dobrze. Ten R S I dziewięć czasami warto sobie rysować na, na właśnie i na nim robić linię trendu. Tutaj mamy takie podejście, Na R S I dziewięć, jeżeli przekujemy się przez tą linię do góry, to rynek tu otrzyma bodziec do tego, żeby wystartować z euro dolarem do góry. Przy czym mocniejsze euro może być w pewnym sensie też wynikiem właśnie tych oczekiwań, że jakaś umowa handlowa U S A-Chiny jednak się pojawi, tak? Więc, więc tutaj w tym momencie byśmy dość szybko wskoczyli w rejon oporu jeden jedenaście zero dziewięć, jeden jedenaście dwadzieścia, tak? Czyli tutaj po prostu patrzmy na, na zachowanie się właśnie R S I dziewięć, on to może nam dać ciekawe, ciekawe wnioski. Co do funta, to jeszcze na sam koniec, funt dolar, tutaj rynek zebrał się wczoraj do góry, dzisiaj to kontynuuje, więc mamy szansę na to, żeby tutaj ten ruch do góry, który też sugerują nam wskaźniki typu M A C D, ruch do góry, który doprowadzi być może do naruszenia tego szczytu, który był w, w październiku jeden trzydzieści jedenaście, żeby on był kontynuowany, tak? Więc, więc tutaj widać, że, że na razie jakiegoś zagrożenia większym spadkiem nie ma. Dodatkowo możemy się może posiłkować tą stroną, to strona Politico. Tutaj możemy sobie znaleźć, proszę Państwa, bardzo fajny wykres, który bazuje na sondażach, tak? Sondażach przed wyborami. To oczywiście mamy też historyczne analizę, możemy sobie zobaczyć, jak to się działo wcześniej, dlaczego rynek wtedy się na przykład zachowywał gorzej i się czegoś tam bał, ale co jest ważne, to jest to, że konserwatyści od momentu przejęcia władzy przez Johnsona w zasadzie idą wyraźnie do góry. I teraz no, ta różnica do lejborzystów wynosi tutaj, jak widzimy, dwanaście punktów procentowych, więc konserwatyści rzeczywiście mają szansę na to, żeby tą większość dwunastego grudnia zdobyć. Zobaczmy, że partia Brexitu, czyli tutaj ten oznaczenie B P, jest już w zasadzie zmarginalizowana, ma tylko pięć procent w sondażach, no i to też jest oczywiście pokłosie tego, co zrobił Nigel Farage, który wycofał, wycofał się z wyborów w wielu okręgach, w związku z tym w zasadzie się tylko liczą na mapie trzy partie, czyli konserwatyści, lejborzyści i liberalni demokraci. Ci ostatni jednak niestety są na fali spadkowej, więc pozostaje tylko właśnie opcja walki między tymi dwoma partiami. No i tak to. To na dzisiaj na tyle. Widzimy się, widzimy się, widzimy się oczywiście jutro. Jutro mamy piątek. Będziemy mieć podsumowanie tygodnia. Zapraszam na dwunastą pięćdziesiąt. Do usłyszenia.